Siemanko, widzowie, dzisiaj jesteśmy w Steal a Brainrot. Byłoby mi bardzo miło, jeżeli byście zostawili subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jeżeli byście udostępnili ten film dalej, to żeby było bajlando. Skórka, że mu dziękuję, widzowie, mamy nowy update'cik. Mamy Brainrot Dealer i tutaj czajcie, to możecie se kupywać za pieniądze te brainroty, tylko ja byłem na update'cie, to się co 30 minut restokuje i to 100 milionów daje, ale widzowie, byłem na update'cie i na update'cie to chyba rzeczywiście tego nie kupicie, ale tak to może kupicie, bo no, bo to daje 100 milionów. I no, ciągle wyskakiwało, że na tym serwerze nie można, jakby, że server error albo proszę poczekać kilka sekund. A my mamy nowe brainroty, widzowie, bo jestem po update'cie. I dobra, zaczynamy. Tutaj jest Job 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 Sahur, mam jakieś Turbozutto Turbo Tremila. Mam klawiaturkę z ogniem, Los Bombinitos, to nie wiem, po co to mam. Mamy lawaczkę, mamy, co ważne, Pakramamata, widzowie, mamy. Teraz jak kliknę odrodzenie, to mamy Pakramamata. I mamy kolejną klawiaturkę. Ale to jeszcze nie wszystko. I widzowie, pewnie się zapytacie, czemu mam takie dziwne brainroty, bo otóż to przeniosłem sobie na altkonto moje brainroty. Jak widzicie, tutaj mam kolejną klawiaturkę i no szkoda, bo już chyba się nie da zrobić rytuału. I tutaj, widzowie, mamy Secret Lucky Blocka, widzowie. Secret Lucky Block, widzowie. Otworzymy sobie oczywiście na odcineczku. Także ty, widzu, teraz zostawiasz suba. Ja się zmieniam w Morfika i otwieram Morf. Gdzie to jest? Proszę bardzo. I teraz jestem Bombardilo Crocodilo. Proszę bardzo. I dobra, widzowie, ty zostawiasz suba teraz, a ja otwieram Secret Lucky Blocka, uwaga. I dobra, otwieramy i leci kibel albo kibel obok kibla będzie. Uwaga. <clears throat> Nie, nieważne, widzowie, ja się zmieniłem w Bombardilo Crocodilo w Morfika. Tymczasem mi wypada. No, przepraszam bardzo, no stoisz obok kibla, no byś mógł taki drugi wypaść. No naprawdę, nie, no 350K na sekundę. Ja se zostawię. Na pamiątkę. W sumie nie wiem, czemu na pamiątkę. Ale no tak, nie? Mamy za, uwaga, za 17 minut obrót Ying Yang. Za 17 minut się restokuje to. Mam nadzieję, że coś się fajnego zrestokuje i będzie można kupić jakieś brainrociki, bo mamy tutaj Chupakę Cola, czy co? Poczekajcie, ktoś tu jest na serwerze? Nie, dobra, nie wiem. <laughs> Słyszałam, jakby ktoś machał ten czymś. Doj, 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 dobra. Nie, <laughs> przepraszam, widzowie, ja tego nie mogę przeczytać. Stop Lumino, chyba tak. Money, money, mon, money, money, man. No, la policja. O, to jest mega fajne, widzowie. Co? Nie, widzowie, teraz piszecie w komentarzu 6-7. Przypnę wam serduszko i zostawicie suba. 67 milionów to kosztuje. Nie, sami brawo. 6-7 milionów. Dobra, okej. Pitrulona Bicicleteira. Nie, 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 no tego też nie umiem przeczytać. Los Pagis. O Pagi, Pagi, Pagi to jest. Nie. Pagi to jest chyba, nie wiem, jak to się mówi. Ale ten piesek taki jest ciężko do zdobycia. Los Spaghettis! Aha. Nie, widzowie. Los Spaghetti. Znaczy to było na update'cie, tylko tego się oczywiście nie dało kupić, bo tego już nie możemy kupić za Robuxy. Ale Los Spaghettis, okej. Tego się nie spodziewałam. Myślałam, że będzie w grze Los Spaghettis, ale myślałam, że będą jakieś rytuały z Spaghetti Toiletti. I mamy Fragrama and Chocorama. Chyba tak, nie wiem. No to są nowe brainroty, więc ja tego nie umiem mówić, co tu się dzieje. Także widzowie, byłoby mi bardzo miło, jeżeli byście zostawili subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, bo no tutaj nowe brainrociki fajne już są. No i no tak, ja se farmię kaskę do Rebirtha, żeby zrobić Rebirtha. Czemu ja zablokowałam bazę? Żeby zrobić sobie do Rebirtha, 140 trylionów tylko mam. <laughs> Na 500 trylionów. Ile ja to będę zbierać, nie wiem. Jesteśmy blisko ostatniego Rebirtha, bo będę robić 15 Rebirtha. Widzowie, jak widzicie, mam 14 na razie. No i no, ja sobie nie wyobrażam, jak ja zrobię, wbiję jeden kwatrylion, bo to jest praktycznie niemożliwe. Bym musiał mieć całą bazę w tych kiblach, widzowie, żeby to uzbierać. Więc no, tak, nie? Ale no, nasz ziomek tutaj, no, pewnie nikt nienawidzi tego ziomka, tego Tortugini Dragon Frutini. Ale pewnie uwielbiacie Spaghetti Toiletti.
Dzięki któremu ja farmię se tyle kaski. No i spoko, nie? Ja se lecę, nie wiem, do kosmosu se lecę. No i spadam. A jeszcze se wylećmy za mapkę, widzowie. Wylećmy se za mapkę. Jak ktoś nie widział sposobu, to teraz możesz, widzu, zobaczyć. Albo, no źle zrobiłem. Albo wbijaj koniecznie na odcinek z tego sekreta. Ja już zaraz pokazuję, tylko no tak. Proszę bardzo. Nie, no nie. No jak? Halo. Co się... Nie, nie, <laughs> widzowie. Dzisiaj mamy jakiś dziwny dzień, bo ja nie mogę sobie zrobić swojego sekreta. Ale okej. No dobra, rozumiem, rozumiem. Jeszcze raz, nie poddajemy się nigdy, widzowie. Co jakbym tutaj zrobił? A nie, tutaj się nie da. Nigdy się nie poddajemy. O właśnie, proszę bardzo. Nie można się poddawać. Oj, trochę chyba spadłem poza mapę. Ale okej, spokojnie. Lecimy se nad tutaj naszą ścieżką. Widzowie, w ogóle wczoraj na update'cie były trzy linie, jeżeli ktoś nie widział. Były normalnie trzy linie i to tak kozacko wyglądało, widzowie. Tutaj była niebieska, z tego co chyba pamiętam. I tutaj była ta czerwona na środku, a tutaj była ta żółta. No były normalnie trzy linie. Admin pod koniec, no szkoda, że nic dobrego nie poleciało. Ale no byłem pewien, że poleci Strawberry Elephant, chociaż no ale to też mało procent szans. Tylko Las Tralaleritas się zrespił, tylko ja nie wiem, gdzie go mam. No i taki trochę no przypał, nie? Ale no, no tak, nie? Więc no tylko jeden sekret był 10 razy luck, widzowie. No i nie za bardzo fajnie to wyszło, tylko nie wiem, czemu ja się nie mogę zresetować. I co, będę tu tak do... Ej. Halo? Czy ja tu tak będę do końca życia? Widzowie, chyba popsuliśmy grę. Ej. <laughs> Widzowie, nie wiem, może rakietą muszę się... Właśnie, co jakbym się tutaj wysadził? O. O, no właśnie. Ty, co by się stało, gdybym ja tu się rakietą... No, dobra. Co by się stało, gdybym ja tam rakietą się wysadził? Nie wiem, ale okej. Wiem tylko na pewno, że widzowie, wy zostawiacie suba, a ja będę robić se rebirthika. Tylko muszę na początku kaskę uzbierać, bo tego właśnie nie lubię, że kasę trzeba zbierać. Ale no jeszcze se wezmę brainrotciki z altkonta. No i szybciej to jakoś pójdzie.
Bo na razie mam tam swoje te wszystkie brainrociki. Tutaj mamy tego Tortuginiego, Dragon Frutiniego, którego nikt nie lubi. A ja idę se po Job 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 Sahura mojego Rainbow z dołu. Nie wiem, czemu na dole mam tyle rzeczy. Bierzemy se go na górę, widzowie. I tak nie. Ojejku, ale lagi. Ojejusiu, ale lagi, nie no, naprawdę. Dobra, idziemy se na górę. Widzowie, ja już się będę z wami żegnać. Zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też się udostępnicie tam film dalej, też będzie bailando z góry. Każdemu dziękuję. No, a ja się z wami no już będę żegnać. Przyniosłem jeszcze Job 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 Sahura, także cześć, na razie. I